Hejka, właśnie kupiłem niedawno tą maszynkę, to jest Rubi TP-S75. Potrzebowałem coś, co będzie miało więcej niż 60 cm, a to ma akurat 75, więc myślę, że zrobi mi tą robotę, którą potrzebuję, żeby mi zrobiła. Jest nówka. I wiecie co, chcę podzielić się z wami takim pierwszym wrażeniem, które miałem z tą maszynką. Ogólnie słuchajcie, maszynka naprawdę jest solidna, fajnie się ją niesie, jak się ją złoży, bo ma tutaj tą rączkę. Wszystko naprawdę jest tak solidnie zrobione, to nie ma żadnych jakichś tam luzów, czyli jest konkret. Teraz pytanie tylko, jak ona będzie łamać te płytki, bo w sumie to mnie najbardziej interesuje, a kilka płytek, które już cięłem, to jakoś tak trochę no niefajnie było z nimi, bo szczerbi. No ale zobaczymy, teraz zrobimy kilka testów, będę ciął i zobaczymy, czy będzie szczerbić, czy po prostu jest kwestia tego, że do tej maszynki trzeba się przyzwyczaić, a może trzeba łamać od tyłu gdzieś tam, no zobaczymy. Przetestujemy to. Dobra, mam tutaj kawałek płytki gresowej. Dobra, docinka. Niech będzie taka mniejsza. 3 cm. Lecimy. Poszła bez uszczerbienia. Linia jest też prościutka, nie ma jakiegoś takiego, nieraz takie zakręty są, ale przez to, że nie ma luzów, więc fajnie to idzie. Zobaczymy dalej. 2,5. 2,5 cm docinka. Wiadomo, takich się nie kładzie, ale czasami trzeba odciąć kawałek. Dobra. 2,5 poszła ładnie też, nie? Nie poszczerbiła się. No widzicie, te pierwsze cięcia, które robiłem, to ona mi gdzieś tutaj w tym miejscu się szczerbiła. Dobra, zobaczymy 2 centy. Teraz, czy pójdzie? 2 centy łamiemy.
Dobra. 2 centy poszła, w miarę dobrze. Aczkolwiek te płytki się dobrze też tną, nie? Gdzieś tutaj mi się troszkę uszczerbiło, widzicie to? Ale myślę, że to przy takich małych docinkach, no to bywa tak, że gdzieś tam coś się uszczerbi. Dobra, zobaczymy, spróbujemy zrobić mniejszą niż 2 cm. Nie wiem, czy ten łamak ją złapie. Dobra. No 1,5 centymetra poszło też, nie? W miarę nieźle, aczkolwiek widzę, że tu na końcu gdzieś tam lekutko też się uszczerbiła. Dobra, zobaczymy teraz inną płytkę. Bardziej miękką. Delikatną. Dobra, zobaczymy od czwórki, 4 cm. I czy to będzie gdzieś tam się szczerbić, czy się nie będzie szczerbić. No w miarę linia jest zachowana, więc nawet jakby trzeba było ją ciąć na 45, szłoby to zrobić. Gdzieś jakiś malutki uszczerbek tu jest. Dobra, zobaczymy. Kolejne cięcie. 3 cm. O, no to poszło do bani. Widzicie, ale to może też być moja wina, bo nacisnąłem od tyłu. Dobra, kolejne cięcie zrobimy.
No w miarę poszło ładnie, nie? Jest linia też zachowana. Ogólnie to natnie dosyć dobrze. Jedynie co, no to jakoś nie widzę tego, żeby cięła płytki dwucentymetrowe. Miałem jedną płytkę, chciałem ją uciąć, nie było opcji, bo akurat robiłem taras wentylowany i nie szło obciąć tej płytki. Może to jest kwestia płytki, że była naprawdę bardzo twarda, może jakieś inne płytki, nie wiem. Lepiej pękną, ale tamta nie szła, nie chciała. Jeśli chodzi o maszynkę, no to myślę, nie jest źle. Mam jeszcze taką rozkminę, bo chcę sobie kupić dużą maszynkę, 120. Mam od Rubi 120, to jest TX 125. Ona na razie fajnie tnie, jedynie co jest takie coś, że ona po prostu już trochę nacięła się i ona mi robi troszkę łuk. Jeżeli na całym takim długim cięciu jest taki, kurczę, milimetr odstępu w lewo lub w prawo, w zależności od tego, jak gdzieś ta ręka pójdzie, nie? Ona jest na dwóch szynach. Pokażę Wam też może przyszłościowo filmik z nią, ale chcę ją wymienić. Teraz pytanie do Was, glazurnicy: Sigma czy Monolit? Albo Kaufman. A co myślicie na ten temat? Dajcie mi znać w komentarzach, doradźcie mi, co zrobić, co kupić, co jest lepsze, co Wy używacie. Liczę na Was. Na razie.